A czy smutny jubileusz, nie tak to miało wyglądać?
No na pewno życzymy sobie wygranej jeszcze z takim zespołem jak, jak Skra, ale no jest jak jest, co mam powiedzieć. No, tak jak dzisiaj zagrali, to no, ciężko było się przeciwstawić.
Czyli zapomnieć o tym, co było, skupić się na tym, co będzie.
No na pewno, to trzeba znaleźć elementy, jakieś e, lekcje, tak, z bardzo dobrym przeciwnikiem i, i my idziemy dalej. No, nie złamaliśmy się po, po przegranych w pierwszej rundzie, no tym bardziej nie złamiemy się teraz.
Jaka atmosfera panuje w zespole po tej serii zwycięstw?
Bardzo dobra. Zresztą od samego początku mamy bardzo dobrą atmosferę i naprawdę trzymamy się razem i to nie było łatwe w tej pierwszej rundzie, gdzie, gdzie graliśmy dobrze i brakowało końcówek, żeby wygrywać. Także no mówię, jestem bardzo dumny z zespołu, bo, bo ja wiem, że, no, że nas po prostu nie, nie złamie jakieś jedno przegrany, jeden przegrany mecz, tak?
Napięty terminarz też was pewnie nie złamie. Często widujecie się w hali, mało odpoczywacie.
No na pewno, terminarz jest jaki jest. Myślę, że każdy ma podobny terminarz, tutaj nie ma na, na co narzekać. Przychodzimy i, i nie czujemy zmęczenia sobą, także to jest bardzo ważne i, i patrzymy optymistycznie w przyszłość.